W lutym tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku dziewięciu studentów z Instytutu Politechnicznego w Swierdłowsku zginęło w górach Uralu. Ich namiot został przecięty od wewnątrz, a ciała znaleziono w oddaleniu, częściowo rozebrane mimo mrozu. Kilku zmarłych miało złamane żebra i czaszki bez widocznych ran zewnętrznych. U dwóch osób stwierdzono ślady promieniowania. Oficjalnie uznano to za działanie nieznanej siły przyrody. Śledztwo wznowiono w dwa tysiące dziewiętnastym roku bez nowych ustaleń. Brytyjski żeglarz amator w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku wystartował w wyścigu Golden Globe, mając samotnie opłynąć świat. Po kilku miesiącach jego jacht Teignmouth Electron znaleziono dryfujący na Atlantyku, bez załogi. Dziennik pokładowy ujawnił fałszywe zapisy pozycji i notatki świadczące o załamaniu psychicznym. Ostatni wpis datowany był na pierwszego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Ciała Crowhursta nigdy nie odnaleziono. trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku studentka Elisa Lam zniknęła z hotelu Cecil w Los Angeles. Kilka dni później goście zgłaszali brudną wodę i niskie ciśnienie w kranach. W zbiorniku na dachu znaleziono ciało kobiety, nagie, bez widocznych obrażeń. Nagranie z windy pokazuje ją zachowującą się nienaturalnie, gestykulującą i uciekającą przed czymś poza kadrem. Sekcja zwłok wykazała obecność leków przeciwpsychotycznych. Przyczynę śmierci uznano za przypadkowe utonięcie, choć wciąż nie wiadomo, jak dziewczyna miałaby podnieść sama ciężką pokrywę zbiornika. Rękopis odkryty przez polskiego antykwariusza Wilfrida Wojnicza w tysiąc dziewięćset dwunastym roku zawiera ponad dwieście stron ilustracji i tekstu w nieznanym języku. Pismo nie odpowiada żadnemu znanemu alfabetowi, a analiza lingwistyczna nie wykazała sensownych struktur. Badania radiowęglowe datują pergamin na lata tysiąc czterysta cztery do tysiąc czterysta trzydzieści osiem. W dwa tysiące szesnastym roku badacze z Uniwersytetu w Alberta uznali, że tekst może być wynikiem automatycznego szyfrowania, ale brak na to dowodów. Rękopis przechowywany jest w bibliotece Uniwersytetu Yale. czwartego grudnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku żaglowiec Mary Celeste odnaleziono dryfujący na Atlantyku przez załogę brytyjskiego statku Dei Gratia. Na pokładzie znajdowały się zapasy jedzenia i wody na sześć miesięcy, ładunek spirytusu i kompletne wyposażenie. Nie było śladów walki ani uszkodzeń. Ostatni wpis w dzienniku pochodził sprzed dziesięciu dni. Żadnego z dziesięciu członków załogi nigdy nie odnaleziono.